Witajcie. Dziś w kuchni wyjątkowy gość. Co to jest?
To cukinia.
No właśnie, cukinia, więc razem z moją córeczką Jagną zapraszamy Was na odcinek, w którym dowiecie się, jak przygotować najlepsze wegańskie placki z cukinii. Zapraszam. Proszę podać mi cukinię. No. Cukinię należy zetrzeć na tarce o grubych oczkach. Chcesz ścierać? No, to ścieraj. Tak musimy zrobić, tak jak w domu. O, tak jak w domu w naszej kuchni. To bardzo proste, dziecinnie proste danie. Ua! Dobra, mama będzie ścierać, a ty przerzucisz to wszystko tutaj. Przerzucaj, bo zaraz obficie opruszymy to solą, aby pozbyć się nadmiaru wody. Z cukinii. Proszę, Jagienko, przerzucaj. Ja tutaj będę ścierać, a wam zadaję pytanie. Jakie macie inne pomysły na wykorzystanie cukinii w kuchni? Dobra, Jagna. Cukinię już mamy, Jagna, odsączoną mocno. Za pomocą dłoni odcisnęłam cały nadmiar płynu. I teraz musimy zrobić jajko. Jajko z siemienia, bo to wegańskie. Raz, dwa, dwa jajka. A z powodzeniem siemię możecie zastąpić nasionami chia. Jak będą 3 łyżki, to też nic nie szkodzi.
Ja będę trzymała.
Dobra, zaraz będziesz mieszała, moja droga. Siemię lniane rozprowadzam z gorącą wodą. I poczekam, aż napęcznieje. Proszę, wymieszaj, Jagno. Ja w tym czasie ścieram czosnek na tarce. Bardzo ładnie. A co to jest? Czosnek. No dobra, odsyłam was teraz do naszej playlisty z przepisami wegańskimi. I one naprawdę są świetne. Dla każdego. Chcesz wsypać mąkę, Jagna, do miski? Całą dokładną listę składników znajdziecie w opisie tego filmu. Pięknie. No i mieszaj. Mama jeszcze doda mąkę kukurydzianą, która również zastąpi nam jajko. No i tutaj ją wrzuć, tu. Chcesz skosztować? I co? No. <laughs> No, wytrzyj sobie języczek. Ale próbować warto. Dodamy jeszcze proszku do pieczenia. Wlej tutaj siemię. Nie to, <laughs> na odwrót. To tutaj wlewaj. No. Uwielbiam twoją ekspresję, Jagna. Dobra, dodamy jeszcze proszku do pieczenia. I pokażemy wszystkim, że nasze gotowanie naprawdę jest pyszne, proste i zawsze udane.
Wykorzystać sezon na cukinię należy w pełni. Polecam Wam nie tylko te placuszki, ale na przykład fantastyczne ciasto czekoladowe z cukinią, czy leczo z cukinią, albo pastę do kanapek. I patrz, prawie gotowa jest nasza pasta, ale my tu jeszcze musimy dać mnóstwo koperku i szczypiorku. A lubisz pieprz? Czy pieprz jest ostry?
Pieprz jest ostry.
Ostry, ale on tutaj będzie fajnie pasował, wiesz? Mama pokroi? A Jagienka wrzuci do miski. Mnóstwo koperku. Chodź, będziesz wrzucała do miski i mieszała. Teraz wrzucamy. Wow. A szczypiorku też damy? Lubisz szczypiorek?
Mhm.
To dobrze. Mama pokroi. I damy sporo szczypiorku. Proszę, wrzucaj. I mieszaj. A ja już rozgrzeję patelnię, bo mama usmaży te placuszki na oliwie. Jeżeli masa byłaby zbyt gęsta, możecie użyć odrobinę płynu od odsączenia cukinii. I teraz wszystko jest takie, jak powinno być. Smażymy Jagna?
Możemy!
<laughs> No dobra, chyba jesteś już bardzo głodna, co? No to smażymy. Pięknie. Placuszki, smażcie się. Takie małe zrobimy, Jagienko, co? Takie malutkie, dla ciebie do rączki. Ale to będą cudowne placuszki. Placuszki przekładam na ręcznik, aby wchłonęły nadmiar tłuszczu. A tu już mamy takie wystudzone. Jakie chrupiące, przepyszne. Wiecie co? Dla mnie, a przede wszystkim dla niej, a przede wszystkim dla naszej kuchni Lidla należy się subskrypcja. Dobre? Powiedz dzieciom, czy jest dobre. Zapraszamy.